On również wygeneruje tych punktów niemało. No ale
Tylko to nie będzie aż tak dużo.
powiedz mi, Dawid, czy ty widzisz to, co ja widzę? Czy ty widzisz to combo?
Czy ja widzę to kombo? Znaczy, myślę, że widzę. <laughs> Zobaczymy jak...
Tak, na pewno je widzisz.
Okej, dobra.
Oczywiście jest to książę Anseis razem z Gromem.
Właśnie Pajabal też zobaczył. <laughs>
Myślę, że widział je od początku, a może zobaczył teraz, nie ma to znaczenia. Fakt jest taki, że ten Anseis uderzył bardzo mocno. Więc
Czyli masz 24 punkty. Ciągle to jest chyba wygrana na konto Kąsia. O ile się nie mylę. Jeżeli moja matematyka mnie nie myli.
to jest remis, mój drogi.
Nie, to będzie remis.
<laughs> Czyli przez zabawny błąd Kąsia będziemy mieć remis, to oznacza, że zobaczymy ten mirror ponownie.
W grupie F.
Tak, wszystko na to wskazuje, że Kąsiu będzie tutaj zwycięzcą, aczkolwiek no jest ten Kijan, który może zrobić punktów, jest umiejętność lidera, jest Vincent, jest też Rope, tak zwany.
Ale nie, umiejętność lidera. Jest przeraza swawoli. Chciał się upewnić w tym wszystkim.
Czy to jest...
Faktycznie zapomniałem o umiejętności lidera teraz.
Oj, Dawidzie, zapomniałeś i nie opłaciło się to, Tomek jednak zwycięża.
<laughs> Lider? Brązową z frakcji Królestw Północy dostanie tutaj Szyndyrier, bo okej, <laughs> mamy dwie losowe karty na sam koniec w momencie remisu.
Ale myślę, że ciężko mimo wszystko poselstwu dorównać Filipie.
<laughs> Myślisz? <laughs>
Tak.
Ja też mam takie skromne, chociaż a, jest ten łucznik. A jakby został zagrany na samym początku.
Jest 7. Blisko, blisko. Ostatecznie całkiem blisko, ale jednak jest to gra na konto Xibera.
Ale mimo wszystko.
No i na pewno
Mhm.